Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj poruszę problem kradzieży, a raczej zabezpieczeń antykradzieżowych kamper, czy też kamperów, czy też przyczep. No, niektórzy może powiedzą, że najlepszym zabezpieczeniem jest ubezpieczenie się, no ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, także trzeba jeszcze dodatkowo coś e, zrobić w tym kierunku. Najlepiej jak nasz sprzęt będzie bezpieczny. E, można stosować zabezpieczenia mechaniczne typu blokada na koło, blokada na kierownicę lub blokada skrzyni biegów. Można też stosować zabezpieczenia elektroniczne, na przykład jakieś odcięcia prądu z zabezpieczenia. Takie robią już specjalistyczne zakłady. Nie jest to już takie, że tak jak taką blokadę możemy sami kupić i założyć bez problemu, za niewielkie pieniądze. Taka blokada może kosztować do stu złotych jedna. Natomiast zabezpieczenie takie elektroniczne odcięcie, myślę, że w tej chwili dwieście do trzystu złotych może kosztować. Jest też również skuteczna i odstraszająca. Możemy też stosować jakieś głośne alarmy. Jest całe mnóstwo dostępnych na rynku alarmów, które możemy samodzielnie zamontować i odstraszyć potencjalnego włamywacza czy też złodzieja. No, także strzeżonego Pan Bóg strzeże.